Jestem w miejscowości Róża, na północ od Pilzna. Eee, I tu jest ciekawa rzecz, bo mam się niby przedostać do cmentarza, który jest tam na górce, bo go widać. Tylko jak się mam tu przedostać do tego cmentarza? Do tego cmentarza to można tędy jakoś iść? Muszę się zapytać. No i tak jak mówiłem, trzeba się przedostać przez prywatną posesję, bo podobno nie ma drogi. No widzę, że jest tutaj droga, ale to pewnie jest prywatna. No i to taki sobie ładny całkiem cmentarz sobie stoi. W miejscowości Róża jest to cmentarz numer, teraz na ściągawkę muszę spojrzeć, numer dwieście czterdzieści jeden. No i całkiem ładnie wygląda. Całkiem ładnie wygląda. Tylko szkoda, że nie ma do niego dostępu, bo byłby pewnie odwiedzany. No z tego, co mówił gospodarz, no to ludzie tu przychodzą, łażą tędy, bo nie ma drogi, nie ma dojazdu, nie ma jak się tu dostać. A wygląda nieźle, ponieważ są to drewniane krzyże z metalową osłoną i jeszcze takimi wspornikami. To jest coś nowego w ogóle, bo jeszcze czegoś takiego nie było w tej architekturze. Te tuje tutaj to chyba są jeszcze dosadzone jakoś pewnie, ale a ponieważ to jest prywatne, nie ma tutaj się jak przedostać, więc generalnie zarośnięte na potęgę. Nikt się tym nie zajmuje, no bo po co? O, no bo po co? Jeszcze tutaj zobaczę taki rzut do tyłu. O, tak to wygląda ładnie. O, tak to wygląda ładnie w całości. Eee, I coż tutaj jest? trzydziestu dziewięciu żołnierzy austriackich, dwudziestu jeden rosyjskich. Oczywiście inskrypcja na tym kamiennym, betonowym cokole, który tutaj jest. Inskrypcja też oczywiście żeliwna. O, jest od razu tłumaczenie, czyli wygraliśmy zwycięstwo, pokój dla nas w niebie, wam na tym padole. Tak to mniej więcej wygląda. Niestety, no nie wszystko tutaj jest tak, jak powinno, bo te pojedyncze niektóre groby no wyglądają tak, jakby po prostu nagle gdzieś tam z trawy coś wyrosło. Także nie jest to dobry widok, ale A jeszcze jedno zdjęcie takie z tyłu całkiem, jak to widać. O, bo cał, całkiem ciekawe, tylko że niestety jest to między prywatnymi domami, praktycznie na prywatnym terenie. Więc o tak to wygląda, jak to wygląda. No i te tuje, no, mają ozdobić niby, ale czy to tak do końca wygląda? No, możliwe, że tak. Widać, że tu nie było robione nic bardzo dawno. Wymagałoby trochę odnowienia. No, pomnik jedynie widać, że troszkę coś tam jest ruszony, ale nie wiem do końca, czy jest, czy nie. No tak wygląda, ale to może być jeszcze sprzed stu lat. Nie wiem. Płot na pewno nie jest ruszany, drewno już się trochę rozeschło. Te słupki jeszcze się trzymają, ale już mech, porosty. A także trochę zaniedbane, jak wiele takich cmentarzy niestety. No tutaj w ogóle nie ma dojścia, nie ma dojazdu. Teraz trzeba przejść, przejść przez teren prywatny. No tak to wygląda. Miejscowość Róża.